Retro Myszol! Siemanko, jestem Myszol Ruinny. I dzisiaj zajmiemy się tematem Tamagotchi. Cóż, Tamagotchi każdy to zna chyba. W ogóle Tamagotchi to była moja pierwsza konsola, tylko że się nią nie bawiłem w taki sposób, do czego ona służyła. Wiecie czemu, bo byłem mały i głupi. I teraz jestem jeszcze mały i głupi. <laughs> Ale pomijając ten fakt, byłem malutki, bezrozumny. Dostałem albo jak miałem 4, albo jak 6 lat. Żeby was nie skłamać, no. I tamta konsola nadal ją mam, ale gdzieś mi się zapodziała, gdzieś mi się zgubiła. Nie wiecie gdzie? Bo ja nie wiem. Ale za to mam takie dwa konsolki Tamagotchi. Tutaj mam dwa inne egzemplarze w tych obudowach. Tutaj mi się jedna śrubka zgubiła. Jestem wciąż bardzo zły na brata, że mi ją zgubił. No bo dzisiaj akurat. No bo tam rozkręcałem, aby coś tam zobaczyć. No. Tamagotchi zostało wynalezione w 96 przez firmę Bandai japońską. I zrobili z tego po prostu wszystko. Od samych zabawek po kreskówki, seriale, gry na komputer, płyty, piosenki i drapaczki do pleców i gry planszowe. Pi, ale zaraz, zaraz, zaraz. My nie o tym mówimy. Mówimy o Tamagotchi. O Tamagotchi, no. Zabawki te są dosyć prymitywne. Te dwa egzemplarze mam akurat ze świąt. Od Gwiazdora dostałem. Nie, od Świętego Mikołaja, przepraszam. I fajne są te zabawki. Te trzy zabawki dostałem od Świętego Mikołaja do kolekcji. Te trzy gierki. Gierki LCD, bądź jak ja wolę na przykład mówić konsolki. To są w sumie takie konsolko gierki, takie powiedzmy, że tak, to są handheldy, czyli przenośne konsole tak zwane. Tutaj akurat to było w poprzednim odcinku Retro Myszola o Brick Game'ach, a dziś zajmiemy się taką Tamagotchi. Niestety nie ten, niestety bateryjek nie mam, nie wiem gdzie są, nie wiem, nie pamiętam. No, z racji tego, że zabawki się bardzo pięknie postarzały, jednak zostały w gówniarz pasane uszy. Dlaczego? Opowiem o tym za sekundkę. Pff. Pff. No, było to dlatego, że to było w sumie sama wina Bandai, no bo chociaż Bandai wypuszczało modele, najpierw oryginalny model z 97, później model później był w 2003 i w 2009, najnowszy model europejski, to jednak i tak Bandai trochę o tym zapomniało i właśnie pozwoliło, tak jak na przykład Tak jak to zrobił Brick Game, firma od Brick Game'ów, nasi wschodni koledzy, tak właśnie oni też zapomnieli i o tych zabawkach i właśnie dlatego tyle jest tych podrób chińszczyzn, a to nie, te obydwa to są właśnie podróbki. I tamta jedna to też była podróbka chyba z AliExpress, z tego co pamiętam. Z tego co pamiętam. Pamiętam. No. Tamten egzemplarz był taki niebieski, takie w kształt, nie żadne miśki, żadne jabłuszka, żadne brzoskwinki. Nieważne. Nie żadne pingwinki, tu małpy, banany, piwka, tylko po prostu takie jajko i to nie było oryginalne, takie jajko z tyloma właśnie przyciskami. I ono nawet do dziś działa, tylko że mi się gdzieś zepsuło. Czy do dziś nie wiem. Jeżeli mi się gdzieś... Się nie zepsuło, tylko zgubiło. Jeżeli gdzieś pod ciężarem leży, to jest bardzo duża szansa, że już raczej nie działa. Nie. Tutaj mamy zielone, ten, co ja gadam. Niebieskie jabłuszko. Pozwolicie, że sobie tu tak wejdę. Niebieskie jabłuszko i zielonego miśka. Fajny jest ten misiek nawet taki. Tylko że po pierwsze tam patrzałem i on ma tak... On ma urwaną żyłkę od tego. Tam i tak jak są dwa kabelki od głośniczka, to jeden z tych dwóch ma urwany. A po drugie, już jak od razu jak go dostałem, to był rozładowany. Ja najpierw w nocy wstałem i odpakowałem tego. Później z rana widziałem, jak wystaje ten Brick Game, nie? I na końcu, na samym dnie buta był ten misiek i jak go wyjąłem, to od razu już baterie nie działały i tak dziwnie piszczał. No. No, Tamagotchi, no jak to Tamagotchi się postarzało z jednej strony z gracją, a z drugiej strony zostało zasypane śmieciami, no bo ten, wiecie czemu nie, no bo oczywiście Bandai kiedy już wiedziało, że ten produkt się starzeje, to było mniej więcej w 2012, tak około, to rzuciła po prostu tam sprawę i właśnie Chińczycy mieli duże pole manewru, aby ten, no, aby, jak to powiedzieć, no, aby podrobić ich produkt, chociaż z drugiej strony też nie mieli tak w nosie tego, no bo też w 2009 został wydany ostatni oficjalny produkt, ten, i wiem o tym, że był dosyć spoko.
No, to jeszcze mam nawet ten folijki. Obydwie, tylko tam se pomazałem i myślę, ja głupi myślałam, że ten, że się zmyje, to się nie zmyje. To nawet niedawno sobie pomazałem. To, widzę, że ten retro myszol, powiem tak, widzę, że ten retro myszol trochę chudno się akurat przyjmuje, ale jakoś kiedyś może trochę wpompujemy. No, i oczywiście jest maraton urodzinowy, no. Te zabaweczki mają głośniczek, nawet są przez tą samą firmę. Zwróćcie uwagę na to, nie? Że patrzcie, to jest ta sama firma, czyli produkująca Slidera na przykład. Tutaj jest ta sama firma. Może tego nie widać tak, bo to jest... O, no i tu też. Tu też, no. Na tym jest ładniej widać. A na tym w ogóle... A nie, na tym też to widać, no. No i tutaj gdzieś... Nie, nie, go nie zgubiłem, tylko pamiętam, że go zdjąłem, jak byłem u dziadków. To pewno pamiętacie ten okres, co na przykład moje zakupy dzisiejsze nagrałem, to się wtedy to było mniej więcej. No. Fajnie było. No. No i pewno pamiętacie ten okres, to było jakieś 3-2 tygodnie temu, nie pamiętam już. Bo w lipcu jeszcze, a już jest ten, już jest sierpień. Już niedługo moje urodziny. Konkretnie wam powiem, za ile moje urodziny. Halo, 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 przecież się rozpędziłem tutaj. Miało być o Tamagotchi, a nie o moich urodzinach i innych popierdółkach. No. Moim zdaniem tak jakościowo to lepszy jest. W sumie nie wiem, który jest lepszy. Ale fajne są te Tamagotchi. Te konsolki dosyć prymitywne, ale fajne. Made in China, no i oczywiście Made in China, no. Gdzie Chińczycy to są okrutni. Wszystko już za PRL-u tam produkowali. No, ale nie gadajmy, nie gadajmy, niestety nie mam baterii, aby wam pokazać gameplayu, ale wiecie, tam się opiekowała zwierzaczkami. Z tego, że mam dzwonki na nosie, jakoś wytrzymam do końca odcinka. No, może tak. Może na końcu se pogramy na Brick Game'ie chwilkę. Plus Gamer będzie. A tam nie widzę nic przez kamerę. No to będzie już dobiega koniec tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.